Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Armata, a w dzisiejszym odcinku pięć moich ulubionych schematów, jakie stworzyłem podczas moich ostatnich rozgrywek w Cataclismo. Numer pięć. Na początku można pomyśleć, że to będzie zwyczajna chatka zapewniająca populację naszej cytadeli, jednakowoż jest to mój projekcik, aby zmaksymalizować wykorzystanie niewielkiej ilości przestrzeni na budowę cytadeli, a zarazem zmaksymalizować wyniki, jakie możemy osiągnąć. Przed Wami poczwórna chatka razem z zamontowanym filtrem powietrza, który daje maksymalne możliwości poboru powietrza, czyli sto osiemdziesiąt na sto osiemdziesiąt generowania tlenu. Jak widzicie, chatka, chatki zajmują niespecjalnie wiele miejsca, mniej więcej około tam dziesięciu pól na dziesięć pól. Sam koszt wykonania tego blueprinta to około dwieście dwadzieścia sześć sztuk drewna i dwójka ludzi. dwieście dwadzieścia sześć sztuk drewna z uwagi na to, że trzeba było wybudować również schody do tej chatki, a dwóch ludzi, dlatego że taka jest wymagana obsługa jakby populacji przez filtr powietrza. Dodatkowo, bardzo niewielkim kosztem, bo przy użyciu jedynie dwóch uszczelniaczy do filtrów powietrza możemy sobie tutaj zmniejszyć pobór mocy wymagany przez naszą, e, konstrukcję, a co za tym idzie, jeszcze bardziej zmaksymalizować nasz kompleks mieszkalny. Top cztery. Przed Wami kolejna nowa konstrukcja. Tym razem będzie to konstrukcja troszeczkę mniejsza, ale również bardzo intrygująca. Jest to konstrukcja podstawowej chatki dla zapewniającej czterech czy tam pięciu mieszkańców z połączonym filtrem powietrza. Zaraz zapytacie, dlaczego w takim razie budować pojedyncze chatki zamiast poczwórnych wielkich kompleksów. Powód jest prosty i wszystkim dobrze znany. Niekiedy po prostu nie mamy na to miejsca, a musimy reagować be-, na bieżąco z potrzebami naszego, naszego królestwa, dlatego po prostu taka pojedyncza chatka czasami jest po prostu wymagana. Koszt takiego zabudowania to sto czterdzieści sześć drewna i dwie osoby względem naszego megakompleksu, który miał, e, koszt dwieście dwadzieścia sześć. Numer trzy. Przed Wami pierwsza militarna konstrukcja defensywna, która pomogła mi niejednokrotnie wygrać w scenariuszach. E, Będzie to, powiedzmy, że standardowa wieża z delikatnym twistem. E, Koszt tego zabudowania to pięćdziesiąt drewna i trzysta czterdzieści kamienia oko-, i o tam mniej więcej dwadzieścia trzydzieści złotych, w zależności od tego, czy będziecie chcieli kopiować to jeden do jednego, czy też, e, wymyślicie lub rozbudujecie to na nowo.
Dobrze, przechodząc do tego, o co chodzi w tej wieży, z czego ona się składa, wygląda to następująco. Wieża zabudowana jest na piętrze dolnym. Jest tam, są tam dwa stanowiska strzeleckie razem ze wzmocnieniem naszych jednostek. Tutaj na spokojnie poczekamy sobie, aż cała konstrukcja się wybuduje, abyście mogli sobie zerknąć, jak to będzie wszystko wyglądało, i przejdziemy do części prezentacyjnej. Dobrze, myślę, że możemy już zaczynać. Po lewej stronie macie, macie tą samą wieżę co po prawej, jedyna różnica polega na tym, że część po prawej ma, ma od razu wbudowane schody na górne piętro, tak aby nasze jednostki mogły się tam bez problemu dostać. W zależności od tego, czy chcecie, czy nie chcecie, macie taką możliwość. A teraz przechodząc do samej konstrukcji, wygląda to następująco. Stanowisk strzeleckich na obu wieżach jest od pięciu do sześciu, w zależności od waszych potrzeb. Na górze znajdują się po dwa banery zwiększające atak naszych jednostek oraz centrum zapalających strzał, które dodają naszym łucznikom, to jest bardzo ważne, łucznikom, damage over time, czyli obrażenia z czasem. Dodatkowo dachy są zabudowane z uwagi na to, że na scenariuszu, na którym została przy okazji wpuszczona możliwość tworzenia blueprintów, pada cały czas deszcz, co negatywnie wpływa na celność naszych żołnierzy, więc jeśli nasze jednostki są e, nieschowane, to po prostu będą rzadziej trafiały. Przechodząc do dolnego piętra, tak jak mówiłem wcześniej, mamy dwa stanowiska wysunięte strzeleckie dla na przykład lobberów i jedno zabudowane za oknem na przykład dla trapera, który rzuca siatkami, tak aby on również mógł sobie działać. Oprócz tego mamy po dwa banery zwiększające obrażenia, tak aby wszystkim bez problemu się działało. Pyta, zapytacie, czy w takim razie tam nie potrzeba zrobić dachu. Nie, sprawdzałem. Tam, dach, tam deszcz nie pada, w razie czego oczywiście można sobie ten dach rozszerzyć. Top dwa. Przed Wami kolejna konstrukcja defensywna, tym razem o koszcie dwadzieścia cztery drewna, czterysta trzydzieści kamienia i pięćdziesiąt złota. W przeciwieństwie do poprzedniej konstrukcji, tutaj schody są częścią zespoloną z całą wieżą, dlatego też nie ma potrzeby kombinowania z dodatkowymi schodami, zabudowywania się dodatkowo na murach, kombinowania, by te jednostki przechodziły i tak dalej. Mamy tutaj standardowo parterek, na którym możemy umieścić dwie jednostki, a nawet trzy, jeśli dokonamy lekkiej modyfikacji w przypadku baneru, oraz stanowisko strzeleckie. Tutaj mi wydaje, wydaje mi się, że tych stanowisk strzeleckich jest również pięć, może sześć, jeśli dałoby radę to jakoś tam ciut przerobić. Sama konstrukcja wygląda następująco.
Mamy parter, mamy, mamy piętro ze stanowiskiem strzeleckim do dalszego strzelania, czyli te dodatkowe murki, które zapewniają więcej wytrzymałości, dokładnie to maksymalną ilość wytrzymałości najniższym kosztem. E, I oprócz tego mamy e, parterek, no i tę klatkę schodową, a także standardowo daszek, który będzie nas chronić przed deszczem. Tak jak tutaj Wam pokazuję, e, banery dają maksymalne ilości możliwości e, dla nawet sześciu jednostek, a stanowisko e, z płonącymi strzałami również jest tak, wy, wy, tak przemyślane, że również powinno wszystkim jednostkom zapewnić e, damage over time. Przechodząc natomiast do dolnego piętra, jak widzicie, troszeczkę tutaj dla Was oddaliłem, aby można było to zobaczyć. Mamy tutaj trzy okienka dla naszych e, strzelców, w tym wypadku bardziej lobberów niż, niż łuczników. Na środkowym e, znajduje się właśnie baner, aczkolwiek e, już teraz podczas montażu tego materiału zauważyłem, że ten ba- tego banera można było się spokojnie pozbyć i nad oknem, jak mamy podwójny bloczek, wystarczyło dać pojedynczy blok plus właśnie baner zwisający. Umożliwiłoby to dodatkowe stanowisko dla naszych jednostek. Ja to u siebie już zmieniłem, a jednak pamiętajcie o tym, ponieważ to jeszcze bardziej zoptymalizuje wasze konstrukcje i zoptymalizuje wasze konstrukcje. A co za tym idzie, mniej, jak najmniejszym kosztem będziecie mieli jak najbardziej zmaksymalizowaną możliwość obrony swojego królestwa. Tutaj chciałem Wam pokazać mniej więcej, jak to wygląda od kuchni. No, jak widzicie, pierwsza ściana jest na maksymalnym, na maksymalnej wytrzymałości, natomiast następne już są tej drugiej wytrzymałości, czyli tam zamiast trzystu mają tam około tych stu sześćdziesięciu punktów. No ale tak naprawdę liczy się ta pierwsza część, która musi wytrzymać atak, bo jeśli ona nie wytrzyma, to dalej też już tak naprawdę nie wytrzymujecie. Zawsze oczywiście przed taką konstrukcją możecie dorobić sobie dodatkowy murek lub oczywiście inne zabudowania, kolce czy jakieś inne pułapki, które twórcy gry umożliwią nam w dalszej, wraz z rozbudową tej gry. Aktualnie w demie tak naprawdę z systemów obronnych to mamy tak naprawdę mury i kolce. Nie ma nic więcej na ten moment. Dlatego tak ważne jest po prostu optymalizowanie tych wszystkich konstrukcji, tak aby najniższym kosztem zrobić jak, najle-, jak najpotężniejsze obrony, ponieważ przy trzech falach i czterech zazwyczaj stronach, a, na, a w tym scenariuszu tak naprawdę w pięciu stronach, no przeciwnicy już no nie będą wybaczali wam błędów, dlatego te konstrukcje muszą być zbudowane jak najmniejszym kosztem, a zarazem muszą spełniać swoją rolę w najbardziej pożyteczny i możliwy sposób, jaki tylko zna-, jaki tylko istnieje. Przypominam, dwadzieścia cztery drewna, czterysta trzydzieści kamienia, pięćdziesiąt pięć złota.
Jak widzicie, to naprawdę nie jest wielki koszt względem tego, co to oferuje, ponieważ mamy wewnętrzną klatkę schodową, czyli to są dodatkowe mury w razie gdyby jednak potwory miały się przebić. Ale to tak jak już powiedziałem, wszystko jest wedle, wedle własnego uznania, każdy ma swój pomysł na daną konstrukcję i każdy wie, co najlepiej z nią zrobić. A teraz przechodzimy do top jeden. Moja wisienka na torcie, moje zabudowanie, którego używam praktycznie w każdym scenariuszu, praktycznie za każdym razem. Ta wieża stanowi trzon mojego, mojej całej defensywy. Jest to najbardziej zoptymalizowana konstrukcja, jaką zrobiłem kiedykolwiek. Możliwości tej wieży względem jej kosztu są naprawdę niesamowite i możecie ją wkomponować gdzie tylko chcecie. Koszt tego zabudowania to dwadzieścia drewna, trzysta czterdzieści kamienia i trzydzieści złota. Oczywiście złoto jest tutaj surowcem, którym jest wymagane, ale i zarazem nie jest wymagane. Jeśli nie chcecie mieć banerów i stanowiska z płonącymi strzałami, oczywiście nie musicie tego mieć, jednakże no, pomaga to bardzo, więc polecam. Jak widzicie, sama wieża kosztuje o sto kamienia mniej niż pozostałe wcześniejsze dwie konstrukcje, dlatego no, warto ją używać, ponieważ maksymalizujecie swoją obronę względem tego, co musicie na tą konstrukcję wydać. Jak widzicie, jest ona bardzo niepozorna, ponieważ tak naprawdę nie ma tutaj żadnych dodatkowych pięterek, ani żadnych dodatkowych schodów, jednakże właśnie chodzi o to, że jest tania i można ich zrobić na przykład kilka, co w przypadku tych większych konstrukcji no niestety się nie udaje często. Sama wieża w ogóle nie jest też, nie zajmuje bardzo dużo miejsca, bo zajmuje tak naprawdę osiem klocków na osiem, ewentualnie osiem na sześć w ogóle. Także jest to naprawdę, naprawdę sensownie mało. E, oczywiście wieża jest możliwa w wersji podstawowej, jak i w wersji z klatką schodową, dlatego też jej można sobie ją dostosować do tego, co aktualnie wy potrzebujecie. Tutaj postawiłem na banery zwisające, aby zaoszczędzić dodatkowego miejsca. Jak możecie zobaczyć na filmiku, coś tu nie do końca działa. Spowodowane to jest tym, że baner został umieszczony z tyłu zamiast o jeden klocek do przodu, tak aby pierwsza linia naszych obrońców mogła z niego korzystać, przez co obrońcy stojący przy murkach dodatkowych niestety nie otrzymują bonusu do ataku, a jedynie ci, którzy staliby tam z tyłu przy tych stanowiskach płonących strzał. Na szczęście w następnej części zostało to przeze mnie poprawione, gdy tylko zobaczyłem swój błąd i zaktualizowałem ten schemat, tak aby już był zoptymalizowany na maksymalnym poziomie. Tak jak wspominałem już wcześniej, ta wieża jest najbardziej zoptymalizowana, najlepiej mi się z nią gra, wybudowanie jej jest najszybsze, poza tym wystarczy, że zbudujecie jedną taką wieżę posiadającą klatkę schodową A całą resztę zbudujecie bez klatek schodowych, wystarczy je połączyć tak naprawdę dodatkowym jednym tam zabudowaniem w stylu takiego murka, może ewentualnie dwu takim poziomowym. I macie gotową konstrukcję dla dużej ilości żołnierzy z maksymalną ilością pancerza oferującą przez taką konstrukcję. Tutaj już po prostu robiłem testy, czy jednostki mogą przechodzić sprawnie na tę konstrukcję, czy wszystko się zgadza, czy banery dodają atak, czy jest ochrona od deszczu i tak dalej. A na tym bym tak naprawdę zakończył. O, tutaj jeszcze widzicie. Poprawiłem te banerki, żeby wystawały na, nad sto, stosy z płonącymi strzałami i już teraz wszystko jest dokończone elegancko. To na tyle z mojej topki. Jeśli dotrzymaliście do samego końca tego odcinka, chciałbym Wam serdecznie za to podziękować. Dajcie znać proszę, czy jesteście zainteresowani takimi materiałami typu top pięć zabudowań, top, top pięć taktyk, top pięć in, innych rzeczy z gry Cataclismo. Ja osobiście jestem bardzo zaintrygowany tą grą, jestem wciąż nią zainteresowany, z niecierpliwością czekam na kolejne update'y, a także przede wszystkim na wejście gry już na premierę w pełnej wersji w połowie lipca tego roku. Dziękuję Wam jeszcze raz. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania i komentowania.